Partnerem programu jest portal e speedway kropka p l.
Pozdravujem všetkých divákov I M A V Sport Extra a pozývam do sledovania tejto televízii. Martin Vaculik.
Ja podobno się garbię zawsze na tym, na tych nagraniach.
Aha.
No co ja mam zrobić, jak ja mam tak ten, musiałbym tak siedzieć, wiesz.
Czasami.
Czyli co, tam mam patrzeć?
No teoretycznie, znaczy wiesz co, rozmawiamy, rozmawiamy, no, tak nie przejmuj się tym.
Nie, rozmawiasz z nami, normalnie. On...
Pozdravujem všetkých divákov I M A V Sport... A, le, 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 le. Ešte raz.
Ślijcie odpowiedzi na redakcję małpa imav kropka t v. Czekamy na odpowiedzi, kończymy część pierwszą i wracamy w części drugiej. <laughs>
On już mnie tak dusiło. To się k***a,
Muszę napić, bo też mnie coś, kurde, jakaś gruźlica.
Ja pierdzielę.
Spoko?
No.
Super.
Kur.
Zaschło w ryju.
A co, chory jesteś?
No, coś mnie bierze. Znaczy już końcówka.
Aha.
Masakra.
Pozdrawiam všetkých divákov I M A V Sport Extra. Kurde. Czekaj <laughs> jeszcze, zaraz. Bo mi to wiesz, I M A V Sport Extra to jest, to jest tak ciężko się łączy, nie? A tu kiedyś knajpa była?
Tak.
No, tu był bar.
Fajnie. Nie mówię za dużo, bo ja czasami się tak rozkręcę
Dobrze, właśnie
Dobrze, dobrze, dobrze.
i później się...
bardzo dobrze.
Tak?
Że
Ej, coś do... Chcesz... Wybierz sobie. <laughs> My się jeszcze raz przedstawimy.
zacznij jeszcze raz.
Jeszcze raz. Poczekaj, jeszcze raz.
Czekaj, niech barwa zejdzie.
Dobra, pół minuty na ten, na odeśmianie się. Druga część rozmowy z Martinem Vaculikiem. Przedstawmy się, Paweł.
Paweł Racibor, speedway kropka p l.
<laughs> Przyznałem się, Paweł.
<laughs> Jak ma na imię Leszek. No nie ma.
Przedstawmy się, Paweł.
Pozdrawiam wszystkich widzów I M A V Sport Extra i zapraszam do oglądania tej telewizji.